I co zrobiłeś, moje kochanie?
No dzisiaj chyba plan wykonamy, a nawet więcej. Planem dzisiaj było tylko ta górna konstrukcja, a my lecimy za wszystkim. Nie wiem jak u was, ale u nas uszczeleczki ładnie na uszczelnię, że no tu słabiej to wygląda.
Dlatego przeciekało.
Dlatego, no bo tu już ktoś próbował coś robić, wiecie? Zobaczcie, to są jakieś stare śruby, gdzie tu nie powinno ich być, bo nie ma potrzeby. Ale na dole też są, no to może jednak tak było, oryginalnie. Ach, zobaczymy. W każdym bądź razie zaraz wywalamy całą tą konstrukcję. Musimy to zrobić dzisiaj, bo jutro ma padać deszcz, więc musimy się pospieszyć. No może nie do końca, w sumie zawsze możemy zakleić i niech se deszczyk pada, tak? Więc zobaczcie, poprzednio jak robiłem, dałem w te wszystkie otworki kleju i dlatego ta ściana tu wyschła, bo to przestało przeciekać, a moja poprzednia naprawa taka januszowa była, <laughs> ja nie pamiętam czym to nawet zrobiłem, ale oczywiście to za chwilę tam puściło i zaczęło ciec, no i
Ale teraz tak skleił, że nie możemy odwalić tej listwy.
teraz tak skleiłem, że nie mogę jej odkleić, więc no zastanawiamy się, co zrobić, bo teraz było to porządnie zrobione i to było zrobione 5 miesięcy temu, jakoś tak, nie może, nie więcej, jakoś na późną jesień.
Nie, więcej.
No i to teraz tak trzyma ładnie, przyczepa wyschła. No i zastanawiamy się, czy to teraz rwać, bo to było wtedy oczyszczone. Ja gdzieś nawet mam zdjęcia, w vlogu nie robiłem z tego, ale mam nawet zdjęcia z tego. Zostało to ładnie oczyszczone, wszystko i przygotowane. Więc chyba to zostawimy. No tylko musimy tą listwę w środku wymienić, bo no wiadomo, ona zgniła, więc jest dupka, że tak powiem.
Pokombinujemy, żeby było dobrze.
Dobra, działamy dalej. Mój specjalista od, zobaczcie, od wszystkiego, tu zobaczcie, zobaczcie.
Zszywki wychodzą od wszystkiego. Zszywki wychodzą dobrze.
Wszywki wychodzą dobrze.
Dobrze wychodzą, bo one i długie są takie, nie?
No, są bardzo długie.
Nie wiem, dziesiątki?
Nie, nie, to chyba ósemki są. No ale dobra, no działamy, działamy. Jak widzicie, mój specjalista od uszczelnień usuwa stare uszczelnienia już. Ładnie tam, trochę parę niecenzuralnych słów poszło, ale już jest dobrze. A tutaj już robię nową konstrukcję, po prostu te sobie na przymiar biorę i robię nową konstrukcję. Więc idziemy do przodu jak dzida, tam nie ma, że tak powiem, nie ma opierdalania się.
Słuchajcie, w związku z tym, że nie można tej konstrukcji skręcić od zewnątrz, bo trzeba by było przednią ścianę wykręcić, bo tak jest w fabryce. Ja muszę to skręcić od wewnątrz. I żeby była ta możliwość, muszę nawiercić takie dziury pod kątem, żeby łby się pochowały i żeby to wszystko funkcjonowało. Zobaczcie, taki mały przyrządzik i jedna jest wywiercone. Zobaczcie, to tak wygląda. I pod kątem łby od śrub się schowają i można tutaj na płasko wszystko robić elegancko. Więc super przyrządzik. W ferworze walki zapominam o was, żeby wam pokazywać. A wiem, że wy zawsze jesteście ciekawi, jak co się robi, więc spójrzcie do środka, bo już zaczęliśmy składać tą konstrukcję. Te otworki widzieliście, jak je wierciłem, one będą za chwilę mi potrzebne, ale już zaczynam składać i przytwierdzać tę konstrukcję. Zobaczcie, tu już jest nowa listwa, te ściski założyłem tylko i wyłącznie, żeby to mi nie spadało, to nie jest ściśnięte na mocno, więc śruby od tamtej strony już są przykręcone. Każda jedna śrubka jest na masę butylową. W tą dziurkę włożyłem. One bardzo fajnie to uszczelnia, zauważyłem już parę razy. Więc no jak widać, prace postępują. Zobaczcie, tam na końcu są te dwa otworki, tam jest Joanna, tam otworki i za chwilę będę to skręcał. Aha, dałem tutaj pod tą listwę, żeby to razem się trzymało, mimo że to będzie skręcone, dałem również klej. Znaczy, kleju dałem nawet nadmiar, bo w miejscach, <laughs> gdzie się nic nie sklei, bo tam nic nie trzyma, też dałem klej, ale to tak z rozpędu. Więc dobra, jedziemy dalej z programem. Na bieżąco będę starał się tutaj o was nie zapominać i pokazywać wam, jak to przebiega. Tu Joanna, spójrzcie, już oczyściła wszystko ładnie. No tam troszeczkę jeszcze do oczyszczenia. Listwa jest już założona, te otworki, jak widzicie, są wszystkie tą masą butylową zaślepione. Dodatkowo, żeby tam żadna woda się nie dostała.
Dodatkowo nie chcę tutaj tym rozpuszczalnikiem tego tutaj myć między, tylko octem.
Aha, Asia nie chce tak, żeby to zbyt agresywne nie było, żeby to później się coś nie stało z tym.
Każdy taki brud schodzi od octu.
Aczkolwiek powiem wam, że przód naszej przyczepy jest matowy. Przydałoby mu się chyba polerowanie, ale nie, to jakoś w późniejszym terminie.
Nie dzisiaj.
Chyba że specjalistę znowu znajdę do polerowania. <laughs>
Marcinek, co żeś zrobił?
Zobaczcie, wkręciłem te śruby, ale dokręcę je ręcznie, dociągnę, bo chcę czuć, jak to się tam wszystko
Ale wymierzyłeś, żebyś nie przewiercić na zewnątrz.
teoretycznie nie powinno wyjść.
Aha, teoretycznie.
<laughs> O, będzie dobrze.
I będzie się trzymało kupy, mówisz?
I raczej nie powinny wyjść z zewnątrz.
Czekaj, wyjrzę. Chyba nie widzę. No i pięknie. A więc tak, moi mili, Marcinek ciąg dalszy będzie kręcił tutaj. Lis kleberuje, tak po niemiecku kleberuje.
Kleberuję. <laughs> To nie jest po niemiecku.
Nie?
<laughs> Nie, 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 nie. Bo zaraz tutaj nam
Aha, i tu wkłada listewkę.
Na razie ją tak.
Nasze myśli, że równo robi.
Nie myślę, wiem.
<laughs> A ja tymczasem wycinam tutaj linoleum. Zaznaczyłam sobie, żeby tutaj kawałek nachodziło, bo będziemy kłaść tu dywanową wykładzinę. I pomyślałam, że zrobię sobie, wytnę sobie wykładzinę linoleum i zrobię sobie wzór z tej wykładziny, żeby nie kłaść po całości, tylko dać tam, gdzie my chodzimy, ponieważ tam jest łatwiej sprzątnąć,
Jak będzie linoleum.
jak będzie linoleum, pod szafkami łatwiej kurz, cokolwiek. A tu my sobie położymy dywanową, sobie dywanową. Zaznaczyłam sobie tutaj, jak będę chciała mieć na przykład tutaj plus 2,5 cm, żeby zachodziła pod szafki, żeby nie kończyła się równo za szafkami, tylko żeby wchodziła jeszcze pod szafki. I tak samo tutaj pod lodówką. Proszę bardzo, proszę bardzo. Tak samo tu pod piecykiem założyłam sobie, że tu jeszcze plus 6 cm będzie wykładzina, żeby nie dochodziła do całego piecyka, ponieważ no nie chcę jej do samego piecyka. Tu resztę mamy już wyciętą i posłuży to nam jako wzór do wykrojenia wykładziny dywanowej. Prawda, Marcinku?
Tak jest.
Tak jest?
Tak jest.
Ależ ty ładnie robisz.
No, zobaczcie, jak idzie.
Normalnie miszczunio.
Tu znowu ten otworek i to razem.
Razem skręcisz?
No moglibyśmy to z szywkami robić, ale jakoś mi się nie podoba pomysł zszywek. To zrobiłem. Tutaj śrubkę z boku, bo to nie przeszkadza. A tu zszywki, ale moim zdaniem to jest gówniane. <laughs>
Tak robi producent z szybkami.
Ja jestem lepszy. Ja jestem lepszy.
Wszystko robi z szybkami. Bo oni nas szybkami, żeby szybciej było.
No tak, to jest o wiele szybciej.
To jest skręcane z zewnątrz. One były już z zewnątrz skręcane, tylko tam się śruby nie... O! Ja już mam też guza.
Oj tam.
A, jeszcze jedna rzecz, Marcinek. Jak będziecie kleić cokolwiek na ścianę z tapetą oryginalną, musicie...
Nie da się.
Nie da się, ponieważ będzie się wszystko odklejało, ponieważ ta pierwsza warstwa jest wodoodporna i ona nie przyjmuje kleju i generalnie wszystko, co nakleicie na nią, będzie się odklejało. Więc najprościej zerwać tą pierwszą warstwę, co właśnie robię w tej chwili, żeby został sam papier i sklejka tutaj. Spróbuję to jeszcze tak lekko namoczyć, tak jak normalnie w domu się robi, żeby spróbować, czy ona odejdzie, czy mi pod wpływem kleju to mi nie będzie odchodziło. Bo chcę tutaj dać klej w sprayu, bo chcemy tu naklejać materiał. I zobaczymy, czy to przyjmie. Więc myślę, że będzie ok. Co, Marcinku, myślisz? <laughs>
<laughs> Zobaczcie, tu są dwie śruby i ja twierdzę, że to jest za mało, ale tak było. W związku z tym, że ten klej jest, listewkę ścisnąłem to na ściski, to ładnie się sklei i będzie bardzo ładnie.
Tada!
A więc idziemy z programem konkretnie. <laughs> Zobaczcie, wszystkie okna są zrobione od wewnątrz to samo, znaczy od zewnątrz to są tylko takie wspomagające rzeczy, żeby dobrze klej tutaj się ładnie przykleił. Więc to jest tylko to. Tych ścisków ile byście nie kupili i tak będzie za mało.
Zawsze jest za mało.
<laughs> My nie wiem, ile my ich mamy, ale jest za mało. A więc te śruby, które są tutaj, one były, o, czekajcie, bo ja o, tutaj. One były krótkie, ja je zamieniłem na takie. Tamte były o połowę krótsze, więc dłuższe fajniej trzymają. Nie wychodzą z drugiej strony, nie ma problemu. Wszystko na klej. Czekajcie, klej jaki, bo wy zaraz tam będziecie krzyczeli, jaki klej. Na ten klej. I to jest klej do tego. To jest klej karawaningowy. Poszukajcie sobie.
Uniwersalny.
Uniwersalny. Znaczy chodziło o to, że problem był połączenia tego laminatu z drewnem. Z wszystkim innym bez problemów, a z drewnem jest problem, żeby to się łączyło. A ten klej właśnie to robi. No, oczywiście musiała bateryjka, akumulator paść. Więc tak, my te listewki trochę szersze daliśmy tutaj. Myślę o 1,5 centymetra. Nie pamiętam, jaki miały wymiar, ale gdzieś około 1,5 centymetra szersze daliśmy.
One chyba dwójki były.
No, chcieliśmy, żeby to było bardzo stabilne, więc dlatego. Grubość tego jest 19 mm. Taka była i taką założyliśmy.
Dodatkowo co my... Aha, odnośnie tych klei. Słuchajcie, my mamy kleje inne.
Mieliśmy Sikę 552, ale ona się nie nadaje, bo ona jest tylko do aluminium i tylko do...
Mamy Sikę, mamy tam jeszcze jakieś do drewna. To jest świetny klej, ale nie do drewna.
Mamy Dekasyl MS1.
Nie no, to jest tam uszczelniające.
Tak.
No, mamy tam, tych klejów mamy, że tak powiem, sporo, bo no, często coś gdzieś tam robimy. Akurat może nie w naszej przyczepie, więc tego mamy sporo, ale to się nie nadaje. Problem jest z holcem.
Nie z holcem.
O, przepraszam, z drewnem. <laughs> A ten klej to potrafi, więc daliśmy wszystkie śruby później i tak będzie
Dekalinem 8, 8 butylem dekalinem.
butylem, dekalin, właśnie wszystko co uszczelniamy, robimy, bo to jest butyl, zobaczcie.
On jest świetny do okien.
Znaczy w ogóle ogólnie jest do uszczelnienia, jest bardzo dobry. My go stosujemy, naprawdę nie narzekamy, przeważnie biały, czarny nam się nie podoba. Nawet jak wyjdzie, to lepiej jak biały wychodzi gdzieś tam z czegoś niż czarny.
Biały albo szary.
Znaczy on nie jest stricte biały, on jest taki troszeczkę kremowy, coś takiego. Ale lepiej jak czarny. Nie podoba mi się jak czarny gdzieś. Wszystko jest białe, a gdzieś tam czarny wychodzi. Dlatego stosujemy ten kremowy.
I damy też go do okien, do
Damy go też do uszczelek, do okien. Tak jak widzieliście, one były zrobione i tak będą. Okna nam nie przeciekały i nie chcemy, żeby przeciekały, więc tak to zrobimy. No cóż, wtedy jeszcze robimy teraz, będziemy robili jeszcze tą konstrukcję na dole pod oknem. I na dzisiaj będzie to wszystko, bo to musi przeschnąć.
24 godziny.
24 godziny producent mówi, żeby to schło, więc tak to też zrobimy. Więc idziemy jak burza. Nie ma opierdalania się. <laughs>
Generalnie da się to zrobić w jeden dzień, jakby to wszystko schło bardzo szybko, to da się to zrobić w jeden dzień.
Gdyby to schło, tak.
Gdyby to schło.
Ale technologicznie się nie da, bo to nie schnie.
Nie da. Mhm. Jeden dzień musi być na schnięcie, docięcie wszystko, zrobienie konstrukcji to jest jeden dzień.
Na schnięcie.
Łącznie z oczyszczeniem i z wyrzuceniem starej konstrukcji, nie? To jest jeden dzień.
Tak. Znaczy akurat w tej przyczepie, Asia, bo europejskie przyczepy trochę inaczej. My mamy przód z laminatu.
Mamy dużo, ale mamy też dużo okien, Marcin.
Ale mamy przód z laminatu. A w europejskich przyczepach przody są aluminiowe i to jest problem. To nie jest już tak prosto jak u nas wtedy.
Znaczy to jest...
Ciężko, ciężko, bardzo ciężko to czyścić, żeby tego nie uszkodzić. Więc nie sugerujcie się, że nam tak idzie to szybciutko, że wam też pójdzie tak szybko. My mamy laminat. To jest zupełnie co innego. My nie musimy być tak ostrożni. Jeżeli to jest z aluminium ten przód, <laughs> jest horror. Słuchajcie, jest horror, żeby go nie zniszczyć. O to chodzi. Trzeba to robić bardzo delikatnie. Zresztą sami wiecie, gdzieś tam oglądacie, więc widzicie, jak to inne załogi robią.
Marcin, mamy też w ogóle...
Ale u nas jest laminat i idzie to dużo, dużo szybciej.
Słuchajcie, no mamy te dwie lampy i ten przewód, który nam tak wkurza, bo on taki widoczny, brzydki jest. I wychodzi na to, że on jest tylko do tych dwóch lamp.
Do tej i do tej porogu tej. Tej.
Więc co zrobimy?
Ciachniemy.
Wytniemy go! Będą na 12 V. Te lampki.
Bo reszta chodzi, bo żeśmy sprawdzali, bo nie mamy tutaj prądu.
Tak.
Mamy tylko...
Tylko na akumulatorze. Więc czechamy go i montujemy tam 12 V, żeby było.
Bo one ładne są.
Nie wiem, czy ładne.
Romantiko jest.
Ja bym powiedział inaczej, ale...
Ciepełko, światełko jest.
Nie, ja bym tam powiedział inaczej, jakie one są, <laughs> ale muszą być, bo jak je zdejmiemy, to jak to będzie wyglądało?
<laughs> Nie, ładne są.
Będzie wyglądało, że tam coś było. Więc one zostają i montujemy tam 12-woltowe żarówki. Kabel ciachamy.
Ten kabel, on jest taki gruby, słuchajcie, on jest taki gruby i on tu był w tej...
Tak. Do dwóch lampek.
On jest tu w prowadnicy, tak stał.
Kurczę, słuchajcie. I ta prowadnica jest taka brzydka.
Więc stwierdziliśmy, że chyba go ciachniemy. Ja tutaj wyciąłam, to jest, jak to się nazywa ten otwór taki, żeby można było zajrzeć?
Rewizyjny.
Rewizyjny, tu jest otwór. Marcin jeszcze nie lukał, co tam jest. Ale tam jest kabli i zobaczymy, no.
Będzie dobrze i będzie 12 V i nie będzie tego chrzanianego kabla. Dobra, robimy dalej. Znowu mamy chwilę czasu, <laughs> więc przyjechaliśmy zrobić przyczepę. No niestety nie jest tak, że możemy tutaj cały czas być. A szkoda, szkoda. Słuchajcie, to co zrobiliśmy, bardzo ładnie jest wszystko poprzyklejane. Już wam pokazuję. Ten klej jest elastyczny i o to chodziło, bo jednak na pewno to wszystko pracuje, żeby nie było sztywne. Jeżeli będzie sztywne, to na pewno będzie pękało. On jest elastyczny, więc wszystko ładnie się będzie trzymało. Dobra, to zobaczcie, jak to wygląda po sklejeniu. O, zobaczcie. Klej tu powychodził, to się wszystko poobcina, to jest ładnie miękkie, bardzo fajnie, więc jesteśmy zadowoleni. Zaraz tutaj doły dorobię i będę robił już tą ostatnią belkę na dole. Co prawda ona tu nie dochodzi do końca i mam taki dylemat, jak to zrobić, żeby to było, no żeby to było fajnie, żeby to było sztywne, bo dojdzie parapet. Ale to tak nie do końca, to nie było, fabrycznie to nie było połączone. A ja chcę, żeby to było połączone, żeby to było wszystko ładnie stabilne, bo ten przód był taki zawsze miękki. O, no o, zobaczcie, zresztą on, widzicie, jak on się rusza? A ja nie chcę, żeby on tak robił. Chcę, żeby było wszystko stabilne i żeby było wszystko dobrze zrobione. Asia już się przygotowuje z Armaflexem. Za chwilę będzie wyklejała cały przód
To jest samo przylepne.
Armaflex. No, normalny Armaflex, samoprzylepny. Więc tu wszystkie te powierzchnie powyklejamy. Zawsze to będzie jakieś tam dodatkowa izolacja termiczna.
Nie jest to ciężkie, to jest lekkie.
No, leciutkie. No, normalny Armaflex. Dobra, zabieramy się do pracy. Moi drodzy, mamy już naprawdę Dużo zrobione. Zobaczcie. Jest dolna konstrukcja. Oczywiście poprawimy fabrykę i zrobimy inaczej niż było. Tutaj Almaflexem Asia już ma wszystko pouzupełniane, powyklejane. Jeszcze tylko te małe tutaj takie są <laughs> powierzchnie pod oknem.
Pierdolniki.
To jeszcze tylko tam wyklei i mamy zrobione, więc bardzo fajnie i zabieramy się wtedy za resztę. Idę dociąć ze sklejki ten boczek tutaj. Ona się teraz zasłoniła, ale tam, o ten boczek. No więc praca idzie, idzie, idzie. Montujemy sklejeczkę. Muszę ją przytrzymać czymś, żeby nie odchodziła.
Zewnętrzna sklejka 3 mm ma, nie?
Wewnętrzna.
Wewnętrzna sklejka 3 mm.
No jeszcze się Torx bit zgubił. A więc mamy tu ściankę już też wklejoną. Troszeczkę tam taka budowla mała, żeby to się przytrzymało, żeby nie odchodziło. I przykleiliśmy to na tego Zudala, bo pierwszy plan był na tego, to jest klej w piance, ale bałem się, że zbyt mocno mi to odepchnie i później będą tam takie górki, więc wolałem na tamten to skleić. Troszeczkę śrubek, troszeczkę zszywek. Zobaczcie, jak to tam zrobiłem. Są wkręty, są zszywki, żeby to się trzymało. Więc powinno być dobrze. Wszędzie izolację już Asia porobiła, więc jest bardzo dobrze. No i co, zabieramy się za resztę wtedy.